Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, że wszystko, co uważasz za święte i prawdziwe, może w rzeczywistości skrywać niszczycielskie kłamstwo? Co by było, gdyby Bóg, którego wielu czci jako źródło miłości i dobroci, był w rzeczywistości źródłem wszelkiego zła? Oto niepokojące objawienie Ewangelii Judasza, starożytnego i kontrowersyjnego tekstu, który kwestionuje fundamenty tradycyjnego chrześcijaństwa. Wyobraź sobie, że Judasz Iskariota, historycznie znany jako największy zdrajca w dziejach, nie tylko nie był zdrajcą, ale jedynym uczniem zdolnym do zrozumienia najgłębszych tajemnic Jezusa. Ale ta historia nie jest tylko o Judaszu. Ona jest o nas, o tym, w co decydujemy się wierzyć, o prawdach, których bronimy i pytaniach, których unikamy z obawy przed odpowiedziami. Czy jesteśmy gotowi zmierzyć się z możliwością, że rzeczywistość, którą znamy, jest starannie skonstruowaną iluzją? Przygotuj się, ponieważ ta zapomniana Ewangelia nie tylko przepisuje historię wiary, ale także kwestionuje samą istotę tego, co uważamy za prawdę. Ewangelia Judasza, jeden z najbardziej kontrowersyjnych i enigmatycznych tekstów w historii religii, ma trajektorię naznaczoną ukrywaniem, kontrowersjami i ponownym odkryciem. Jej początki sięgają drugiego wieku, kiedy chrześcijaństwo wciąż kształtowało się jako zorganizowana tradycja, podczas gdy rozbieżne idee rywalizowały o zdefiniowanie istoty wiary. Ewangelia ta, uważana za dzieło gnostyckie, rzuca wyzwanie głównym narracjom tradycyjnego chrześcijaństwa, przedstawiając Judasza Iskariotę nie jako zdrajcę, ale jako najbliższego i najbardziej oświeconego ucznia Jezusa. Przez wieki tekst ten pozostawał zaginiony, ukryty zarówno przez czas, jak i celowe wysiłki wczesnego Kościoła, aby stłumić idee zagrażające jego władzy. Pierwsza znana wzmianka o Ewangelii Judasza została sporządzona przez świętego Ireneusza w sto osiemdziesiątym roku naszej ery w jego dziele Przeciw herezjom, gdzie tekst ten został sklasyfikowany jako heretycki. Ireneusz, podobnie jak wielu przywódców religijnych jego czasów, dążył do skonsolidowania jednolitej doktryny, a każda narracja, która kwestionowała podstawy wiary chrześcijańskiej, zwłaszcza ta, która rehabilitowała Judasza, musiała zostać uciszona.
Główne przekonanie Ewangelii Judasza jest głęboko niepokojące dla tradycyjnego chrześcijaństwa. Sugeruje, że Bóg, który stworzył świat materialny, czczony przez innych uczniów, nie jest prawdziwym Bogiem, ale złą istotą znaną jako Demiurg. Ten Demiurg, według Ewangelii, uwięził ludzkość w świecie iluzji, podczas gdy Jezus był wysłannikiem wyższej boskiej rzeczywistości przeznaczonej do wyzwolenia ludzkich dusz. Judasz, jedyny uczeń zdolny do zrozumienia tej prawdy, został wybrany przez Jezusa do odegrania kluczowej roli w boskim planie. Pomimo próby wymazania jej istnienia, Ewangelia Judasza nieoczekiwanie pojawiła się ponownie. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku grupa poszukiwaczy skarbów odkryła manuskrypt w jaskini w Egipcie. Dokument ten, znany jako Kodeks Czakos, zawierał tekst Ewangelii Judasza wraz z innymi starożytnymi pismami. Jednak ludzka chciwość opóźniła jego wydanie. Sprzedany, skradziony i ukryty przez dziesięciolecia manuskrypt doznał znacznych uszkodzeń, zanim ostatecznie został odrestaurowany i przetłumaczony na początku dwudziestego pierwszego wieku. Kiedy tekst został ujawniony publicznie, wywarł głęboki wpływ. Nie tylko dlatego, że podważył rolę Judasza w chrześcijańskiej narracji, ale także dlatego, że postawił pytania o rolę Kościoła w definiowaniu prawdy religijnej. Dlaczego tak starożytny i potencjalnie znaczący tekst został stłumiony? Co ujawnia na temat relacji między władzą a duchowością? Dziś Ewangelia Judasza pozostaje symbolem tego, jak historie mogą być kształtowane, tłumione lub przepisywane w zależności od interesów osób sprawujących kontrolę. To coś więcej niż historyczna ciekawostka. Zachęca nas do refleksji nad narracjami, które akceptujemy jako prawdziwe i do kwestionowania tego, co może być ukryte pod powierzchnią tradycji. To potężne przypomnienie, że poszukiwanie prawdy często wymaga odwagi, by rzucić wyzwanie najbardziej ustalonym konwencjom. W centrum Ewangelii Judasza znajduje się narracja, która całkowicie dekonstruuje tradycyjny obraz Judasza Iskarioty i podważa fundamenty chrześcijańskiej teologii. W przeciwieństwie do konwencjonalnego poglądu, który przedstawia go jako zdrajcę par excellence, ta Ewangelia przedstawia Judasza jako jedynego ucznia, który naprawdę zrozumiał prawdziwą misję Jezusa i był wystarczająco godny zaufania, aby pomóc w jej wypełnieniu.
Zgodnie z tekstem, podczas gdy inni uczniowie tkwili w ograniczonym i błędnym poglądzie na Boga, Judasz miał dostęp do głębokich i niepokojących prawd. Jezus zaufał mu, że zrozumie naturę rzeczywistości i prawdziwą istotę boskości. To zaufanie nie było przypadkowe. Jezus wybrał Judasza ze względu na jego zdolność widzenia poza iluzjami, które powstrzymywały innych uczniów. Ewangelia Judasza ujawnia gnostycką perspektywę kosmosu i duchowości. Zgodnie z tekstem, Bóg, stwórca świata materialnego, czczony przez uczniów, nie jest prawdziwym Bogiem. Jest on opisywany jako niższa i złowroga istota znana jako Demiurg, istota, która rządzi światem chaosu i ucisku. Postać ta jest odpowiedzialna za uwięzienie ludzkich dusz w materialnej egzystencji pełnej cierpienia, trzymając je z dala od wyższego boskiego królestwa, w którym przebywa prawdziwe światło i mądrość. Jezus w Ewangelii nie jest synem Boga Stwórcy, ale wysłannikiem wyższej rzeczywistości. Przyszedł na świat, aby uwolnić ludzkie dusze z tego materialnego więzienia, oferując duchową wiedzę niezbędną do przekroczenia ograniczeń narzuconych przez Demiurga. Jednak wiedza ta, czyli gnoza, nie mogła być zrozumiana przez wszystkich. Tylko Judasz spośród uczniów posiadał duchową otwartość, by przyjąć tę prawdę. Domniemana zdrada Judasza, tak centralna dla tradycyjnej chrześcijańskiej narracji, jest w tej Ewangelii reinterpretowana jako akt posłuszeństwa boskiemu planowi. Jezus objawia Judaszowi, że jego poddanie się władzom jest niezbędne, aby mógł uciec od ograniczeń materialnego ciała i wypełnić swoją misję. W ten sposób Judasz nie działa z chciwości lub złośliwości, ale jako narzędzie kosmicznego celu. Tekst pokazuje również, że Jezus wyśmiewa innych uczniów za ich duchową ślepotę. W znaczącym fragmencie obserwuje modlących się uczniów i twierdzi, że czczą niewłaściwego Boga, Demiurga, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Tworzy to głęboki kontrast. Podczas gdy inni uczniowie są opisywani jako duchowo ślepi, Judasz jest przedstawiany jako jedyny zdolny do widzenia poza iluzją. Ewangelia Judasza nie tylko reinterpretuje rolę Judasza, ale także kwestionuje teologiczne podstawy Kościoła, sugerując, że ci, którzy podążają za tradycyjnymi doktrynami, mogą nieumyślnie czcić zwodniczą istotę.
Objawienie to podważa fundamenty chrześcijaństwa, oferując alternatywne spojrzenie na relacje między człowiekiem a boskością. Ta centralna narracja, jednocześnie tragiczna i odkrywcza, przekształca Judasza w niejednoznacznego bohatera. Jest zarówno nosicielem prawdy, jak i ofiarą dla sprawy. Jego historia zachęca nas do refleksji nad naturą lojalności, wiary i prawdy oraz nad poświęceniami, które często towarzyszą dążeniu do duchowego oświecenia. Ewangelia Judasza wykracza poza historyczną lub teologiczną reinterpretację. Oferuje filozoficzne tło, które dotyka głęboko współczesnych kwestii, szczególnie w odniesieniu do władzy, duchowości i struktur kontroli, które kształtują nasze życie. Jego narracja rzuca wyzwanie nie tylko fundamentom tradycyjnego chrześcijaństwa, ale także sposobom, w jakie ludzkość na przestrzeni dziejów budowała systemy władzy ograniczające wolność i indywidualną ekspresję. Jedną z centralnych koncepcji Ewangelii jest idea, że świat materialny jest więzieniem stworzonym przez pomniejszego, opresyjnego Boga znanego jako Demiurg. Chociaż idea ta ma swoje korzenie w gnostycyzmie, silnie rezonuje we współczesnych debatach filozoficznych. Jeśli zinterpretujemy Demiurga jako metaforę instytucji rządzących społeczeństwem, rządów zorganizowanych religii, korporacji, Ewangelia nabiera zaskakującego znaczenia. Zachęca nas do refleksji nad tym, jak te struktury, często przedstawiane jako konieczne lub dobroczynne, mogą w rzeczywistości trzymać nas w pułapce systemów kontroli i wyzysku. W tekście Jezus potępia Demiurga jako fałszywego Boga, który zwodzi ludzkość, by czciła istotę, która utrwala chaos i ucisk. Wizja ta rodzi głębokie pytania o naturę władzy i autorytetu. Kto definiuje, co jest boskie, prawdziwe lub sprawiedliwe? Kto czerpie korzyści z narracji, które utrzymują nas w uległości i niedoinformowaniu? Ewangelia podważa ideę, że istniejące systemy władzy są z natury sprawiedliwe, sugerując, że mogą być zaprojektowane tak, aby utrzymywać ludzi w pułapce fałszywego poczucia duchowego i materialnego bezpieczeństwa. Co więcej, rola Judasza w Ewangelii symbolizuje odwagę potrzebną do zakwestionowania tych struktur. Akceptując swoje przeznaczenie, Judasz nie tylko kwestionuje autorytet Demiurga, ale także stawia czoła konsekwencjom podążania za prawdą, która jest niepopularna i niezrozumiana.
Staje się symbolem oporu, kimś gotowym poświęcić swoją reputację i bezpieczeństwo, aby uwolnić ludzkość od zbiorowej iluzji. We współczesnym kontekście zachęca nas to do zastanowienia się nad postaciami, które kwestionują status quo i trudnościami, jakie napotykają w konfrontacji z potężnymi systemami. Ewangelia Judasza porusza również temat kluczowy dla współczesnej myśli – rolę wiedzy w emancypacji. Gnostycka koncepcja gnozy, czyli wiedzy duchowej, może być interpretowana jako poszukiwanie głębszego i bardziej krytycznego zrozumienia rzeczywistości. W świecie nasyconym informacjami, ale pozbawionym mądrości, Ewangelia przypomina nam, że prawdziwe wyzwolenie pochodzi z kwestionowania narzuconych nam narracji i poszukiwania bardziej autentycznego połączenia z tym, co prawdziwe i znaczące. Przesłanie to jest szczególnie istotne w dzisiejszym kontekście, w którym dezinformacja i kontrolujące narracje są potężnymi narzędziami do utrzymywania nienaruszonych struktur władzy. Tak jak Judasz musiał spojrzeć poza pozory i zakwestionować konwencje swoich czasów, tak i my jesteśmy wezwani do kwestionowania sił, które kształtują nasze życie, czy to politycznych, ekonomicznych, czy religijnych. Wreszcie Ewangelia Judasza zachęca nas do refleksji nad związkiem między wolnością a poświęceniem. Sugeruje, że prawdziwa emancypacja wymaga nie tylko odwagi, ale także gotowości do porzucenia iluzorycznych wygód i stawienia czoła konsekwencjom rzucenia wyzwania systemowi. Ta walka ze strukturami władzy, przedstawiona w Ewangelii, odbija się echem jako uniwersalne wezwanie. Poszukiwanie prawdy może być trudne, ale jest to jedyny sposób na przekroczenie więzień, które nas ograniczają i osiągnięcie pełniejszej, bardziej oświeconej egzystencji. Ewangelia Judasza to nie tylko teologiczna czy filozoficzna opowieść, ale także głęboko psychologiczna narracja, która bada niszczycielski i transformujący wpływ wiedzy na tych, którzy jej szukają. Judasz Iskariota w tym tekście jest nie tylko zdrajcą lub uczniem, jest postacią tragiczną, charakteryzującą się zdolnością rozumienia prawd, których inni nie mogą lub nie chcą zaakceptować. Zrozumienie to pociąga jednak za sobą niezmierzone koszty psychologiczne, rodząc uniwersalne pytania o wpływ wiedzy na ludzkie życie.
Pierwszym psychologicznym wymiarem widocznym w Ewangelii jest izolacja, jaką przynosi wiedza. Judasz, zdając sobie sprawę z najgłębszych tajemnic Jezusa dotyczących prawdziwej natury wszechświata, dystansuje się od innych uczniów. Podczas gdy oni nadal czczą fałszywego Boga, Judasz widzi rzeczywistość kryjącą się za iluzją, ale to oddziela go od grupy. Ta izolacja jest potężną metaforą samotności, która często towarzyszy tym, którzy kwestionują ustalone przekonania lub ośmielają się kwestionować normy społeczne i religijne. Co więcej, tekst sugeruje, że ciężar odpowiedzialności za wiedzę jest przytłaczający. Judasz nie tylko rozumie prawdę, ale także powierzono mu kluczową rolę w boskim planie – przekazanie Jezusa władzom, aby mógł dokończyć swoją misję. To działanie, choć konieczne, niesie ze sobą głęboki koszt emocjonalny. Judasz wie, że będzie nienawidzony i niezrozumiany przez pokolenia, potępiony jako największy zdrajca w historii. Ta świadomość nieuniknionego losu odzwierciedla wewnętrzny konflikt między obowiązkiem wobec prawdy a ludzkim pragnieniem akceptacji i przynależności. Innym istotnym aspektem psychologicznym jest osobiste poświęcenie nieodłącznie związane z poszukiwaniem prawdy. W Ewangelii Judasza Jezus ostrzega Judasza, że jego wybór doprowadzi go do mrocznego losu. Będzie przeklęty, odizolowany i kojarzony z ciemnością, mimo że odegrał fundamentalną rolę w duchowym wyzwoleniu ludzkości. Ten paradoks bycia zarówno bohaterem, jak i złoczyńcą jest fascynującym tematem psychologicznym. Judasz uosabia archetyp niezrozumianego męczennika, tego, który poświęca wszystko, w tym swoją reputację i wewnętrzny spokój, w imię większej sprawy. Ewangelia porusza również uniwersalny temat. Konflikt między światłem a ciemnością w każdym z nas. Judasz, po otrzymaniu wiedzy o prawdziwej naturze kosmosu, nie staje się automatycznie oświecony ani odkupiony. Zamiast tego jego podróż naznaczona jest wątpliwościami, strachem i cierpieniem. Odzwierciedla to psychologiczną rzeczywistość, w której wiedza nie zawsze przynosi natychmiastową ulgę lub zbawienie. Często może nasilać cierpienie, konfrontując nas z niewygodnymi prawdami o nas samych i otaczającym nas świecie. Wreszcie Ewangelia Judasza zgłębia koncepcję losu i wolnej woli. Judasz jest przedstawiony jako ktoś, kto głęboko rozumie swoją pozycję w boskim planie, ale wciąż boryka się z emocjonalnymi konsekwencjami swoich wyborów. Jest on zarówno aktywnym uczestnikiem planu Jezusa, jak i ofiarą kosmicznych sił, które umieściły go w tej pozycji.
Rodzi to psychologiczne pytania o to, w jakim stopniu kontrolujemy nasze życie i w jakim stopniu jesteśmy kształtowani przez siły zewnętrzne, czy to społeczne, duchowe, czy egzystencjalne. Ostatecznie Ewangelia Judasza przypomina nam, że wiedza, choć potężna, ma wysoką cenę. Może uwolnić nas od złudzeń, ale także narazić na samotność, cierpienie i odpowiedzialność. Judasz, jako postać tragiczna i oświecona, symbolizuje ludzki paradoks, pragnienie poznania prawdy i emocjonalny koszt jej niesienia. Ten psychologiczny wymiar Ewangelii rezonuje z każdym, kto kiedykolwiek stanął w obliczu trudności związanych z widzeniem poza pozorami i poruszaniem się po złożoności świata z oczami otwartymi na trudne realia. Ewangelia Judasza to nie tylko teologiczna reinterpretacja, ale bezpośrednie wezwanie do introspekcji i odwagi do zadawania pytań. Rzuca wyzwanie naszym przekonaniom, zachęcając nas do refleksji nad prawdami, za którymi podążamy i instytucjami, które kształtują nasze życie. Przedstawiając Judasza jako ucznia, który zdał sobie sprawę z prawdziwego celu Jezusa, tekst sugeruje, że poszukiwanie prawdy jest często samotne i wymaga poświęcenia. Narracja ta zachęca nas do spojrzenia poza pozory, kwestionując zarówno struktury religijne, jak i społeczne. Jeśli demiurg opisany w Ewangelii symbolizuje opresyjne siły, które trzymają ludzkość w pułapce iluzji, to jakie współczesne demiurgi nadal ograniczają naszą wolność i nasze postrzeganie rzeczywistości? Tekst przypomina nam, że uwolnienie się od tych sił wymaga wiedzy, ale także transformującego działania. Judasz, akceptując swoją rolę w boskim planie, staje się postacią odwagi i poświęcenia, nawet jeśli wie, że zostanie źle zrozumiany i znienawidzony. Jego podróż odzwierciedla cenę poszukiwania prawdy, izolację, zwątpienie i często cierpienie. Pokazuje jednak również, że wyzwolenie jest możliwe tylko dla tych, którzy chcą stawić czoła tym trudnościom. Ewangelia rzuca nam wyzwanie, abyśmy działali celowo, kwestionowali narzucone narracje i szukali głębszego zrozumienia tego, co nas motywuje i ogranicza. Przypomina nam, że podróż ku prawdzie jest żmudna, ale niezbędna do osiągnięcia duchowej i osobistej wolności. To wezwanie do refleksji i działania jest ponadczasowym przesłaniem, które rezonuje ze wszystkimi, którzy chcą zakwestionować status quo i zbadać głębię własnej egzystencji. Dziękujemy za śledzenie tej historii do końca.
Jeśli ta wiadomość była dla ciebie wartościowa, polub ją i udostępnij na WhatsApp tym, których kochasz. W ten sposób możemy rozpowszechnić tę wiadomość wśród większej liczby osób. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby zawsze otrzymywać kolejne historie. Nawiasem mówiąc, wydzieliliśmy jeszcze dwa specjalnie wyselekcjonowane filmy tutaj na ekranie. Podzielmy się tym przesłaniem razem i wzmocnijmy naszą wiarę. Zostań z Bogiem i do zobaczenia następnym razem.